Zodiakalne skorpiony. Cześć skorpiony, jak się macie? Mam nadzieję, że wszystko u Was dobrze, a dzisiaj chciałbym zaprosić Cię na tarotowe, tygodniowe czytanie właśnie dla Ciebie, właśnie dla Twojego znaku zodiaku. Więc jeśli jesteś ciekawy, co przyniesie ten tydzień, co wniesie energia tego tygodnia, to koniecznie zostań ze mną do końca trwania tego filmu. A teraz bardzo ważna rzecz jest taka, żebyś pomyślał, żebyś pomyślała o sobie, pomyśl o swojej dacie urodzenia, no a ja już w tym momencie dla Ciebie, z myślą właśnie o Tobie, kładę moje magiczne karty i zadaję to pytanie, to fundamentalne pytanie, na co warto zwrócić uwagę, jeśli chodzi o energię tego tygodnia. Mam nadzieję, że jesteś już gotowy, mam nadzieję, że jesteś już gotowa, ponieważ już w tym momencie dla Ciebie kładę moje magiczne karty. Zodiakalne skorpiony. Przede wszystkim będzie to bardzo aktywny tydzień. Ja mam takie nieodparte wrażenie, że bardzo dużo będzie się działo w tym tygodniu, że będziesz taką osobą bardzo radosną, taką bardzo osobą energiczną, energetyczną. Tutaj na pewno nie zabraknie Ci siły, na pewno nie zabraknie Ci dobrego nastawienia, na pewno nie zabraknie Ci dobrego humoru, dobrego dnia. Warto jest pracować nad sobą. Oczywiście zawsze warto pracować nad sobą, ale energia tego właśnie tygodnia jest pokazana między innymi w tarotowej karcie Asa Buław. A więc to ogień, a więc to działanie, a więc to ruch, to dynamika, to nowe pomysły, nowe koncepcje, spotkania towarzyskie, romanse, flirty, spotkanie przyjaciela na swojej drodze życia. To jest bardzo energetyczny czas i warto jest wykorzystać energię tego tygodnia do tego, żeby poprawić sobie życie, do tego, żeby poprawić swój los. Nowe koncepcje, nowe pomysły, coś nowego w ogóle wejdzie do ciebie, do twojego życia na przestrzeni tego właśnie tygodnia i warto jest z tego skorzystać. Też jest jakaś karta, znaczy jest też pokazane w kartach jakiś ruch. Tu mogą być wycieczki, tu mogą być wyjazdy, tu mogą być plany, na przykład plany urlopowe. Możesz wychodzić w tym tygodniu gdzieś ze znajomymi, z przyjaciółmi, z żoną, z mężem, z dziećmi, z rodziną, ale to też są kontakty wirtualne, to też są oczywiście kontakty internetowe. Może będziesz miał właśnie, może będziesz miała w tym tygodniu jakąś bardzo ważną rozmowę z rodziną, z przyjaciółmi, z kimś, kto mieszka daleko od ciebie. Jest jedna rzecz, przed którą chciałbym cię bardzo, bardzo ostrzec, ponieważ ten tydzień będzie lotem błyskawicy i będzie tak szybki, że nawet sam nie będziesz wiedział, nawet sama nie będziesz wiedziała, gdzie początek, gdzie koniec. No to będzie się bardzo dużo działo. Ale w związku z tym Tempem, z tą dynamiką, z tym mocnym działaniem. Ja Ciebie bardzo chciałbym przestrzec przed tym, żeby no, być ostrożnym na przykład podczas jazdy samochodem. Więc jeśli jesteś takim skorpionem, który prowadzi samochód, jeśli jesteś kierowcą, to pamiętaj o tym, że w tym tygodniu noga z gazu, uwaga na czerwonych światłach, uwaga na kontrole drogowe, bo mogą być one no właśnie w Twoim życiu takie mocne, takie silne, więc na to bym uważał, bo tutaj będzie taka chęć prędkości, żeby szybciej, a możesz zaspać, może trzeba będzie szybciej jechać. Na to należy uważać, bo mogą być kontrole, ale te same kontrole mogą dotyczyć na przykład w pracy. No, może być taka sytuacja, że ktoś na przykład będzie się tobie przyglądał, jak pracujesz, czy jesteś efektywny, czy jesteś kreatywny, kreatywna, jak sobie radzisz w pracy. Więc po to stawiam karty, żeby troszkę ci tutaj no, uchylić rąbka tej tajemnicy tego tygodnia. No po to też stawiam karty, żeby troszkę ci rozświetlić ten tydzień. I tutaj takie kontrole jak najbardziej mogą być w twoim życiu, więc no, może bardziej warto się postarać. Czasami może warto jest się ugryźć w język. <laughs> Na zodiakalne oczywiście skorpiony słyną z tego, że no, działasz. Oczywiście jakby twoja planeta to Mars. Później, kiedy został odkryty Pluton, to Pluton został ci dodany do twojego horoskopu urodzeniowego, ale tą pierwszą planetą jest planeta Mars. I ona właśnie mówi o tej sile, o tym działaniu. Ta planeta działa w dwóch znakach zodiaku. To jest oczywiście baran jako znak kardynalny, tam jest właśnie Mars, ale i u Ciebie również jest ten Mars. Tak jak mówię, później był Pluton odkryty, więc później astrologowie ówczesni dodali do Twojego znaku zodiaku tę wartość planetarną, ale pierwsza planeta to jest Mars i on, w sensie ten Mars, działa trochę inaczej niż w Baranie, bo baran jest taki jawny, taki słoneczny, taki w sensie jakość jest dzienna, więc baran będzie działał otwarcie. Skorpiony mają naturę nocną, transformującą naturę właśnie tego Marsa, ale w tym nocnym wydaniu, więc dlatego często mówimy, że bo skorpiony działają w tajemnicy. No i zobaczcie, jakie to wszystko jest mądre, jakie to wszystko jest połączone ze sobą. I no właśnie to jest też taka twoja cecha charakteru, że ty działasz, inni myślą, że jesteś na przykład w uspokojeniu, albo że jesteś w ciszy, ale tak naprawdę ty nie pokazujesz tego. Ty działasz, ale w taki sposób niejawny, a ukryty. I to nagle na przykład przychodzi co do czego, A ty zawsze jesteś przygotowany, ty zawsze jesteś przygotowana, bo na przykład już wcześniej sobie wyobraziłeś, wyobraziłaś na przykład jakiś przebieg rozmowy i się przygotowałeś, się przygotowałaś. To jest bardzo skorpioniczna natura, właśnie takie przygotowanie się na tak zwaną ewentualność. I jestem bardzo ciekawy, czy tak masz w swoim życiu. Bardzo jestem ciekawy, bo ja sam nie jestem skorpionem. Owszem, mam kilka planet w Skorpionie, ale jako znak słoneczny, czy ascendentu, czy księżyca ja tam nie mam. Więc bardzo liczę na Twoją odpowiedź. To też mnie rozwija. Jestem bardzo zresztą też ciekawy tego, jak to jest u Ciebie. Czy masz właśnie tak, jak Ci teraz powiedziałem? Napisz proszę w komentarzu. A jeśli chodzi o energię tego tygodnia, to oprócz tych kontroli drogowych, chciałbym Ci powiedzieć, że w sferze uczuciowej warto jest w tym tygodniu troszkę bardziej popracować nad sobą, nad swoją relacją romantyczną, też w temacie odpuszczenia, w temacie zażegnania jakiegoś sporu, zażegnania jakiegoś konfliktu, w temacie tego, żeby właśnie odpuścić, żeby nie myśleć ciągle o jakichś doznanych urazach, żeby też właśnie popracować nad sobą, że to nie jest tak, że to jest taki ciężki czas i w ogóle, że musi być źle. Po to stawiam kartę, żeby tak nie było. Ale ważnym elementem, ważnym czynnikiem tego przesłania, tego, co ja tutaj widzę, tej mojej wizji jest to, żeby oczyścić się od przeszłości, od wydarzeń z przeszłości, pozamykać jakieś elementy, pozamykać jakieś niewygodne historie, pozamykać jakieś takie sprawy, które były no nie do końca dla ciebie dobre. I wiesz, tak naprawdę dopóki ty sam sobie, ty sama sobie nie odpuścisz, to nikt za ciebie tego nie zrobi. I ile to razy, wiesz, spotykam się z takimi sytuacjami, że ludzie, w sensie moi klienci prywatni, którzy do mnie dzwonią z przeróżnymi pytaniami, jak ja tam grzebię w tych kartach i tam mówię, że źródło jest w przeszłości, bo tutaj jest coś tam nieuzdrowionego, nagle się oczy otwierają. Kurczę, panie Łukaszu, no rzeczywiście tak jest. No, jakby chodzi o to źródło, żebyś znalazł, żebyś znalazła to źródło jakiegoś niepokoju w sobie. Jak znajdziesz to źródło w tym tygodniu, to powiem Ci szczerze, zaczynasz nową drogę życia, zaczynasz świadomie żyć, zaczynasz żyć, ale inaczej. I ta inność będzie powodowała to, że tobie będzie w życiu po prostu później lepiej. Ale zamiast właśnie obwiniać wszystkich dookoła, albo ten mi zrobił to, albo tamta niewdzięczna, albo ten szef pracy to ostatnia <laughs> kanalia i tak dalej, i tak dalej. Zamiast jakby tworzyć takiej atmosfery właśnie, że jakby Żeby nie polaryzować, że nie ja dobry, inni źli, tylko że to są takie wzajemne relacje. Jeśli ci jest źle, no to po co tam jesteś? Po prostu. Jeśli ci jest źle w związku, nie musisz być w takim związku. Jeśli ci jest, nie wiem, źle w pracy, no to nie musisz być akurat w tej pracy. Chodzi o to, że zawsze masz wybór i znalezienie tej przyczyny, tego powodu, takiego właśnie pewnego emocjonalnego roztrzęsienia będzie początkiem nowej drogi. Ja wiem, że to brzmi bardzo patetycznie, ale naprawdę tak to widać. Też karty w ogóle mówią o tym, że jesteś pod szczególną opieką, pod szczególną ochroną sił wyższych, że tutaj los, Bóg, wszechświat, gwiazdy, absolut bardzo mocno Ciebie wspiera. Może też warto jest zacząć praktykować modlitwę. Może też warto jest zacząć praktykować afirmacje, wysyłanie intencji do wszechświata, bo tutaj masz taką bardzo fajną, silną energię w tym tygodniu, właśnie do tego, żeby zmieniać swoje życie, do tego, żeby właściwie naprawiać swoje życie, ale nie na zasadzie polaryzacji, na zasadzie takiej, że ja kontra <laughs> cały świat, tylko na zasadzie okej, my współdziałamy, my współistniejemy i musimy się jakoś ze sobą dogadać. I takie zrozumienie, ale takie głębsze zrozumienie, nie tylko takie, znaczy to jest łatwe, tak? Bo to jest bardzo łatwe. Okej, on mnie kiedyś skrzywdził, ona mnie kiedyś skrzywdziła, to on jest winny, ona jest winna. To jest pójście na skróty, ale to niewiele ci da, bo jakby nie wyjdziesz z tego schematu. A ja jestem tutaj po to, żeby troszkę cię naprowadzić na to, że my wszyscy współdziałamy, my wszyscy współoperujemy ze sobą w obrębie, no tak naprawdę tej samej rzeczywistości. I chodzi o to, żeby jakby wznieść się na troszkę wyższy poziom i żeby zadać sobie taki trud, żeby zadać sobie takie pytanie, po co mi to było, czego ta sytuacja miała mnie nauczyć. I jeśli będziesz na tyle osobą mądrą i dojrzałą życiowo, że zadasz sobie to pytanie, to ta cała perspektywa ulegnie diametralnej zmianie. Bo na przykład ktoś był nie fair, był nielojalny, ale właściwie po to, żebyś nauczył się czegoś, żebyś czegoś się nauczyła, że ta sytuacja miała ciebie zmienić. Nie zmienić na zasadzie, żeby zgorzknieć życiowo i mieć rozczarowanie życiowe przez całe życie, tylko po to, żeby przyjąć to jako prawdę i żeby na przykład poprawić to, żeby nie być taką osobą naiwną na przykład. Oczywiście ja mógłbym wymieniać i mnożyć te przykłady w nieskończoność, ale nie o to tutaj chodzi. Każdy z Was zna swoje życie i może przełożyć moje słowa na swoje własne życie. Ale to jest ten moment Twojego przebudzenia, to jest ten moment też oczyszczenia, bo to bardzo mocno się w kartach pokazało. W miłości, w sprawach romantycznych fajny czas, ale też transformujący, oczyszczający. Otwórz się na to, bo tutaj są jakieś zmiany też Tobie pisane w tym tygodniu. Najprawdopodobniej będą to zmiany karmiczne, będą to takie zmiany bardzo ważne. Od czegoś trzeba odejść, od jakiejś postawy, własnej postawy trzeba odejść, żeby się zmienić. Wszyscy się zmieniamy. Byliśmy 5 lat temu inni, dzisiaj jesteśmy inni, a za kolejne 5-10 lat będziemy jeszcze inni. I to jest w porządku, bo takie jest nasze życie, bo taki jest nasz rozwój. My przyszliśmy tutaj po to, żeby się uczyć. Tutaj w sensie na piękną planetę Ziemię. Przyszliśmy po to, żeby się uczyć, po to, żeby doświadczać. No i w tym naszym życiu zawsze jest sinusoida, raz góra, raz dół, raz góra, raz dół. Takie jest życie. Z tym trzeba się pogodzić. Nikt nie idzie prosto. Nikt nie idzie w życiu zupełnie, zupełnie na prosto. Zawsze są wyboje, zawsze są wzloty, zawsze są upadki, bo taka jest nasza karma, my mamy tego doświadczać. W zdrowiu zwróć uwagę na stany zapalne, na przeziębienia, na chrypki, grypki i inne przeziębienia. Warto zwrócić uwagę, bo one mogą troszkę dokuczać w tym tygodniu. Wyciągnę teraz dla Ciebie kartę radę, no i już sobie zobaczę, jaka jest rada dla Ciebie właśnie na ten tydzień. Pomyśl o sobie. No i znowu, kochani Państwo, tarotowa karta umiarkowania się pokazała. Ona już się pokazała w tym poprzednim naszym układzie i wtedy mówiłem Tobie o tym, że to jest taka właśnie karta, która mówi o tym, żeby właśnie trochę zwolnić, o tym, że masz szczególną opiekę losu, gwiazd, Boga, że jesteś chroniony, ale też właśnie o tym, żeby nie podejmować decyzji w pośpiechu. No i noga z gazu, to pamiętaj o tym, to się bardzo mocno tutaj zaznaczyło. W związku z tym naszym dzisiejszym spotkaniem wybiorę, wylosuję dla Ciebie jeszcze jedną kartę. To jest przekaz dla Twojej duszy. Tygodniowy przekaz dla Twojej duszy. I pytanie jest takie, co powinna usłyszeć Twoja dusza, jeśli chodzi o energię tego tygodnia. Karta dla Ciebie. Wznoszę się ponad lęki i ograniczenia innych osób. Wow, jakie czytanie! Ale ja Ci o tym mówiłem dzisiaj. Zobacz, jakie masz trafne czytanie. Jaka piękna puenta na to nasze dzisiejsze spotkanie. Tyle dzisiaj czasu poświęciłem, żeby o tym opowiadać, o tym Twoim rozwoju, że trzeba się zatrzymać, że trzeba przemyśleć to, co się wydarzyło w Twoim życiu, że trzeba zadać sobie trud tego pytania, czego ta sytuacja miała mnie nauczyć, żeby wznieść się na ten wyższy level. Wow, ale czytanie, ale to nie koniec. Posłuchaj teraz dalej.
To mój umysł tworzy moje doświadczenia. Bez żadnych ograniczeń potrafię dawać innym ludziom dobro. Jakie piękne czytanie, ale jaka też trafna, piękna puenta naszego dzisiejszego spotkania. Pięknie, pięknie dziękuję, kochane skorpiony, za to czytanie. Dziękuję za wszystkie łapki w górę, za wszystkie lajki, za wszystkie serduszka. Napisz dwa zdania w komentarzu. Co sądzisz, co uważasz w temacie tego czytania? Czy jest zgodne, czy jest spójne, czy z Tobą rezonuje? No w ogóle napisz dwa zdania od siebie. Będzie mi bardzo, bardzo miło, bo ja jestem bardzo, bardzo zaskoczony trafnością tego czytania. Wow, niesamowite, ale jakże takie trafne i zbudowane po prostu, prawda? Jakby wszystko obiegało wokół tych samych tematów. Niezwykłe było to czytanie, magiczne było to czytanie, ale skorpiony są magiczne. No Ciebie przeciętność, zwyczajność nie interesuje, na pewno Ciebie nie interesuje. No takim jesteś znakiem bardzo, bardzo no, odległym, magicznym, tajemnym, tajemniczym. Stąd pewnie takie czytanie. Zachęcam Ciebie do udostępnienia tego czytania. Udostępnij ten film, niech on leci w świat dalej. No i też niech pomaga innym skorpionom w Twoim otoczeniu, które może powinny usłyszeć te słowa, które dzisiaj tutaj do Ciebie wypowiedziałem, te słowa, które dzisiaj tutaj padły. Jeśli jesteś osobą nową, pamiętaj o tym, że publikuję 2 razy w tygodniu, publikuję na Facebooku, na Instagramie, na TikToku, no i oczywiście na moim kanale YouTube'owym. Publikuję we wtorek, publikuję w piątek i zawsze wtedy spotykamy się na takie czytania. Tygodniowe, miesięczne, wróżba dla Ciebie, horoskop na jesień, który przed momentem się ukazał. Zawsze można coś dla siebie wybrać. Zachęcam i zapraszam również do konsultacji prywatnych www.lukaszchariasz.com. Tam będziesz mógł, tam będziesz mogła umówić się ze mną na takie prywatne, indywidualne sesje czytania właśnie dla Ciebie przez telefon, przez e-mail i tak dalej. Wszystkie szczegóły znajdziesz na mojej stronie internetowej. A za dziś bardzo, bardzo Ci dziękuję i życzę Ci pięknego, magicznego i zaczarowanego tygodnia. Trzymajcie się, kochane skorpiony, zdrowo i bezpiecznie. Pa, pa!